Siema, z tej strony Walter w trzecim odcinku z gry The Binding of Isaac. Grę zacznę może Cainem. Okej, idziemy na dół. Dwie muszki na początek. Najłatwiejsi przeciwnicy i skrzyneczka. Dobrze. Bomba i trzy monety. I robaczki. No tak, muszę użyć bomby, żeby dostać się do bomby. No dobrze. O. mister Mega. Dostałem pięć bomb. O, moneta. Trzeba się po nią wrócić. I strzelcy. Znienawidzeni przeze mnie. I siódma bomba. To teraz w prawo. I tabletka. Zastanawiam się, co robi ta tabletka. Nie przypominam sobie takiej. No dobrze, możemy iść na bossa. Ciemni. Zaczynamy. To może użyję tej tabletki. Tears up. I bomba. Okej. Chyba łatwo pójdzie.
O, już straciłem serduszko. Okej. I Rotten Meat zwiększa ogólny poziom zdrowia. Drugi poziom. Idziemy na sam dół i od razu trupiarnię mamy do dyspozycji. No tak. Coś mi się trochę gra przycina. No ale no cóż. Okej, i dostałem kluczyk. O, jeszcze mnie trafił. No nie mogę tej kupy zniszczyć. O, zniszczyłem. I troll bomba. Hmm. Zastanawiam się, co ta karta robi. I złote drzwi. Ojej. No ja nie wiem, jak go... Okej. O, teraz tylko mucha. I złota moneta. Wchodzimy do tych złotych drzwi. Jakiś dodatkowy itemek zawsze się przyda. Range up. Dodatkowy zasięg. I szósta moneta. Mam tylko jedno serduszko. Okej, wypadło mi ze skrzynki drugie. Na szczęście.
I dziewiąta bomba. Mini boss. Mógłbym spróbować go jakoś tutaj do tego grobowca zwabić, żeby nie marnować własnych bomb. O tak, tylko że odepchnąłem tą bombę. Oj. O tak, nice. Oj. Okej, to już jego koniec. Win. I znowu mister Bomb. Space to... Okej, dobra. Space to use. I ogniska. Ojej, chciałem przejść pomiędzy nimi, a wszedłem w nie. Tutaj mogę użyć mojego Q. O. Tak myślałem, że to będzie mama Izaaka. Okej, rozwaliłem wszystkie ogniska, możemy iść w końcu na tego bossa. Mam nadzieję, że będzie to jakiś łatwy boss. Larry Dzier. Nie jest tak źle. Oj, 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 żebym był poza zasięgiem, tak. Okej, już jednego mamy. Z głowy został nam tylko jeden. Jego też rozwalimy bez problemu. Okej, udało się. Tak więc przechodzimy do trzeciego poziomu. Jaskinie, część pierwsza. Dobrze. Oj, te muchy wybuchają, au. Dostałem bombę.
Znowu te muchy, te same. Ojej, znowu mnie trafiła. I skrzyneczka na środku, mogłoby wypaść życie. Tak jest, wypadło. I robale. Jeszcze tylko dwa. I skrzyneczka i serduszko w zapasie będę miał. O nie, tutaj to chyba bombę postawię, bo jeszcze tylko jeden mi został. Okej. The Tower. To chyba troll bomby są. O, mogę sobie, ale nie. Dobrze, może później. To The Tower przyda mi się na bossa. Z tymi robakami trzeba uważać. Oj, trafił mnie. Żeby mnie z dwóch stron nie zaszły, tak jak teraz próbowały. O nie. Ostatni robaczek. Okej. O nie. Dużo ich jakoś tak ciężko tutaj będzie chyba. Chociaż poradzę sobie chyba. Tak, poradzę sobie. Jeszcze jeden. I nic mi nie wypadło. I złota skrzynka. No nie wiem, na razie nie będę klucza marnował. Może jeszcze znajdę gdzieś i w razie czego wrócę. A jak nie, to użyję go na złote drzwi. O nie.
No, trafić go nie mogę. No, do tego klucza teraz to się chyba nie dostanę. Za nic. I złote drzwi, jak mówiłem. Bonusowe serduszko. A na środku różaniec. No, jeszcze tutaj na, na dole nie byłem. No tak, mini boss. To ten z troll bombami. Ała. Przynajmniej mam dużo bonusowych serduszek. Okej, pokonałem go. Ile bomb. Dostałem itemek, książeczkę Space Task. A co mi to da? Troll bomby. Ała. No nie wiem. Czy to brać, czy nie. Chyba wezmę mister Bomb. Chociaż nie. Ale nie, tamtą bombę miałem już załadowaną, a tutaj cooldown jeszcze duży jest. Zamienię i wrócę teraz do bossa. Okej. Pip. <laughs> Kolejna bomba. O, oka nie ma. Aj.
Okej. Muszę się przyznać, że dopiero pierwszy raz pokonałem tego bossa. Wcześniej mi się nie udawało. Pentagram, damage up. O, nie poszedłem do tamtej drzwi. No ale dobrze. Poziom czwarty. Idziemy w lewo. No i trafić go nie mogę. Jak wolno strzelam, to będzie, tu jest w miarę bezpiecznie. Okej. Coś na speed, speed attack by się przydał. Przynajmniej zasięg mam dobry. I dostałem bombę. A tutaj już je. Troll bomb. Okej. I złota moneta. A nie mam klucza, żeby wejść do tych złotych drzwi. Muszę poszukać. Ała, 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 ale mnie zatrzymały. I złota moneta. Ależ trafiłem, ależ trafiłem. Ojej. Dobrze. Dostałem klucz. No nie, to trochę było na farcie. Kolejny miniboss.
Okej, właśnie pokonałem tego bossa. Dostałem bombę i... No dobra, wezmę tą głowę tego typa. Będzie, będzie drobne urozmaicenie. Teraz kluczyk. Okej. I coś kupimy. Kupimy grzybka. Speed plus range i życie. To teraz możemy iść zbadać pomieszczenie, to z prawej na dole. Ale jeszcze by się przydało... A nie, tutaj nie mogę przecież do tej złotych drzwi wejść. Jak ja szybko biegam teraz. Doctor's Remote. Nie, to wezmę tą głowę. No dobrze, idziemy do bossa. Szukamy bossa. Najważniejsze lokacje już zbadałem w tym poziomie, więc... O, z dwóch stron mnie zaszły. Oj. Okej. To teraz na dół. Znowu te same potwory. Ja sobie z nimi poradzę. Chyba. Tu. Jeszcze tylko dwa. Jeden. Okej. O, mogę tamto serduszko wziąć najpierw, ale dobrze. No ale dobrze. No, raczej się niedobrze. No, z tych much, o ile wiem, trollbomby wypadają. Jeśli jakaś wybuchnie koło mnie, to będzie po mnie. Zwłaszcza, że mam pół serduszka. No tak. Super. Dobrze. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia.